Cześć wam wszystkim, z tej strony Dudens, a to kolejny materiał ze Smite'a. Razem ze mną jest Lux oraz Adi.
Siema.
Elo.
Gramy w trzy na trzy Joust. Kogo bierzecie, koledzy?
Właśnie nie wiem.
Brakuje trzech punktów do mastera, więc chyba biorę styl.
Mamy maga.
To już jest mak.
Co bierzecie dalej? Hmm, brakuje tanka i strzelając.
Duduś, weź się podgłośnij trochę, bo cię ściszyło.
Ej, ja nie wiem co biorę, to biorę chuj.
A nie, a może Apolem sobie zagram.
To ja mi zostaje tanker.
No proszę bardzo.
Hmm, kogo by tu wziąć? A wezmę Osirysa.
Ej, serio ledwo was słyszę.
To mo może masz coś nie tak z mikrem. Hm.
Ja słyszę dobrze.
Nie, dobra, głośnik ściszyłem.
No ja. <laughs>
Dobra. Boli mnie ten team trochę. Ten Anubiasz. Nie.
Ała. Dziesiątka Anubis. To co, każdy kupuje bań...
Ale jest Hiszpańcem, więc jest dobrze.
To co, każdy kupuje bańkę? Patrząc, że jeszcze Neith jest mocna. Jo, niech każdy kupuje tą banię.
Co, Egisa?
Aegisa też, ale chodziło mi ten item z bańką. Co daje nieśmiertelność. Znaczy odporność na ceki.
Już to widzę, dostajesz stuna od Nate, wtedy bandaż od Anubisa i zdychasz.
Hm.
Będzie. Idziemy za skałę?
Możemy.
Dobra. Tu, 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 tu. Teraz jak się Apollem grało, ktoś mi powie?
Wbierz ze wszystkiego, co masz. I tyle.
Nie, oni nie są z P T, więc git. I robią blue właśnie. Widzę głowę Anubisa.
To Anubisa pierwszego bierzemy.
No co tam? To się nadaje na pornusa teraz.
Oreo. Ali do środka.
Dobra, Anubisa bierzemy. Pierwszego.
Idą.
Poczekajmy.
Easy, easy, easy.
Chyba nas widzą.
Nie.
Co ty?
Nie, czekaj, nie.
Dobra,
Dobra.
Czekaj.
lecimy, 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 lecimy.
Teraz.
Teraz.
Surprise, motherfucker.
Co ten ty rozwala? To nie ogarnia.
<laughs> Ojen.
Nawet nie wiedział, że mu pewnie Anubis zginął. O rany.
Jeszcze ją.
Dobra, mniejsza.
Dobra, nie dam.
Ja mam skilli, olejmy to. Potwierdzone, że atak za skały to jest super metoda.
Po co robić bufy, jak można lecieć ze skały?
<laughs>
Jeśli coś jest głupie, ale działa, to nie jest głupie.
Dokładnie.
B H P nie słyszałem.
Tak. Cofnijcie się, nie?
Ten tyr to jakiś nieogar, strzelam.
Bandażek do wody mi przeleciał.
Osłaniam cię.
Wąchaj.
No to ja się cofnę.
Dobra, to ja podtrzymam z tobą Adelinię.
W ogóle ten tyr, jak atakowaliśmy, to tak zamulił, nie wiem co on robił. My lejmy Anubisa, on minionki sobie bił.
Znaczy, strzelam, że się nawet nie szczaił.
To teraz ja się cofnę.
Okej, podtrzymam linię.
Nie przechodź. Hmm.
Tak bardzo czuję, że mój ulti będzie tutaj nieprzydatny.
Tylko do ksucia ci się przyda. <laughs>
Potwierdzone, że ulti Sylli to jest najlepszy ulti do robienia kwadr i pęd i takich tam. Jeśli trafisz oczywiście.
Dobra, teraz ja się cofam. Przytrzymajcie linię.
Nie? Nie? Chciałaby.
Co tam?
Ty nie masz nóg.
Skąd wiesz?
To jest takie tentakle, Adi, jak co.
Ten tyr zamula ostro, widzę, więc będzie luzik.
Co ten tyr odwala w ogóle, tak się pytam.
Nie mam pojęcia, ale zaraz ultem w niego.
Ja nie wiem.
Macie ulty? To ultuję.
Co tam? Jebniecie go?
Tak blisko.
Ta.
Kurde, ja ulta tu marnuję.
Już widziałem, jak się Adi czaiłeś. <laughs>
Co tam?
Ale ich robimy.
To jest nasz drugi skład od dzisiaj.
Dokładnie. Oj, chyba padnę. Ła.
Wow.
Zrobił nas ten Anubis.
Czyli nie idź tędy. Co to było?
Pierdolę.
Co?
To było, to było głupie.
To było zaplanowane.
Kurci, proszę cię.
Jakim fuksem przeżył? Ej, co go zabiło? Pomocy!
Już lecę. Ale Tyr to nie ogar z tego co widzę.
Cykam się. Proszę. <laughs>
<laughs> Zaraz padnie.
Ten Tyr tak bardzo.
Gdybym miał ulta, to bym go zabił tam.
Halo. Podoba mi się, jak te milionki eksplodują. W powietrze wylatują.
Adi, Adi.
No.
Podejdź do mnie. Podejdź.
Co wy kmincicie?
Zsi.
Proszę cię.
To nie było miłe.
Weź, bo będę musiał tagować odcinek osiemnaście plus.
Powąchaj to.
Dobra, ultuję. Nic nie trafiłem.
To było głupie. Buła!
Co my zrobiliśmy?
Miniony mnie zablokowały.
Czego jeszcze zabiję?
Spokojnie go zabijesz.
Będzie na mnie skoczy jakoś.
Bierz go na tą plamę taką.
Co tam? Ma jedną kreskę, więc... Ale zwiał.
Kurci i tak to zaraz dobije.
Jak go dogoni.
Jeszcze umrze.
Nie zdążyłem.
<laughs>
<laughs> Kurci umiera.
No jo.
Kurci wiej w dół. Coś cię goni?
Nie. Nie ma to jak rydwan zakoszony innemu bogowi, ale co tam.
Tylko nie wszyscy są na strzała tam.
Widzę tyle zgrania w tym teamie.
Jo, ja to samo.
Już czuję, jak wyzywają na tego tyra.
Kurwa, nie trafiłem.
Kurde, trójkę zmarnowałem.
<laughs> Co za dzikie dive'y? Lel. Dwa skille oni mają pół życia.
Kurde, mana mi się kończy.
Au. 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 Popsuli mi staty.
Ła, ja też padnę. Ła. Dobra, ten Anubis jest mocny. Kurci, dobijesz to spokojnie. Wbijaj tam. Albo dobra, jednak nie.
Nie.
Nie rób tego.
To nie jest tego warte.
Właśnie nie chcę. Ja się cykam. O ty.
Dobra, obronisz to, Tyr jest nieogarem.
O, o, to już na solo, dawaj.
Jeszcze cię zabiję i się uśmieszysz przed kamerą. A już mi się skończył spektakl na ciebie.
Ulti wiej. Ulti.
Jeszcze go zabiję. <laughs> O rany.
<laughs>
Ale to było przykre dla niego.
Mógł na mnie ultować.
Jak ten Tyr ma staty jeden trzy, to kogo on zabił? W sumie chyba mnie, bo mam dwa trzy. Słabo.
Ja mam dwa dwa. Oj, tak bardzo, bardzo.
Mhm.
Adi, mała dziewczynka, postrach w ogóle wszystkich.
Kij, że Scylla w mitologii była piękną dorosłą kobietą, w której sam Posejdon się zakochał.
Ty, Adi, A piętnaście skończone?
Co?
A piętnaście skończone?
No wiadomo.
<laughs> A mówiła, że ma osiemnaście.
O, ale ich trafiłem.
Co, co on robi?
Co on robi?
Nie wiem.
Co to było?
Nie mam pojęcia, to już... To już chyba jest rezygnacja z akceptacją z ich strony.
Mam cię. Zajebierz go?
Chyba nie.
Tower mnie tu bije.
Myślę, że może dam radę.
Pa tego Dudensa. Tak bardzo!
Nie!
<laughs>
Ale co zrobiłem? <laughs>
Jak grubym trzeba być.
Ła. Jaki wstyd. Ja, gdyby się dwójka załadowała szybciej.
Ja to widziałem. Ta bieda.
Siedź cicho, tego nie było. To się wytnie.
Hm.
<laughs>
Ja nawet itemów na obronę przed skillami nie muszę kupować.
Oła. Ale mi przykro, muszę się zemścić teraz.
To co, zaraz surrender będzie?
E, jeszcze nie ma.
Jeszcze.
Pewnie kto z nich ten, nie, nie chce teraz.
Chyba ch- się zastanawia i nie chce. <laughs>
Co ten ty robi? On biegnie w ścianę.
No głupi jest, albo wiesz. Mój młodszy brat gra.
Albo malaki. Mam cię. Ta utrata H P.
<laughs> Mam za piętnaście sekund ulta, jak co.
Tak bardzo.
Szczaić się tu, czy wbijać na Algalu? dziesięć sekund.
Wbijaj się, tu jest... Dobra, już nie musisz.
Dobra, wbiję się z ultem.
Nie, tu nikogo nie ma.
Co?
Tu nikogo nie ma.
Co to za runda? Na jakich nieogarów trafiliśmy?
O kurde, te miliony w pół sekundy.
I, i, i... Jak tu mieć satysfakcję zwycięstwa? No dobra, mam staty na minusie. Wyjdę na plus, wtedy możemy kończyć grę, o.
E, ale w ogóle ten ragdoll minionów jest nawet ładny, wam powiem. Ej.
Serio? Tyr?
On ma, on ma jakieś lagi.
<laughs>
O, ale go zapałem pięknie.
Dobra, nie atakuję, bo znów padnę. Nie chcę się ośmieszać ponownie.
Ja tu próbuję rękawice nastakować, a tu Adi mi miniony zabija.
Hej, to ja teraz zabiję. <laughs> Ej. Opowiem teraz kawał.
Na czym w ogóle jest kawał?
Ukośnik joke, piszesz. Jak w WoWie.
No, myślałem, że to jakoś ten, literkami.
Znaczy też jest. V E J.
Ej, nie działa chyba.
Ej, słyszałem kawał. Pośmieję się.
Żeby nie było ci smutno.
A jest dance?
Ej, ale on ma straszny śmiech.
Próbowałem.
Znaczy, są specjalne emotki, na przykład jak machanie.
Co tam?
I chyba nie, je, Neith ma emotkę tańc, tańcu właśnie.
Nie!
O, obronię cię, nie zdążyłem.
O. Czemu zawsze jak słyszę obronię cię, to opadam.
No, na mnie możesz polegać, Adi. Czy kiedykolwiek cię zawie...
Duduś zaraz padnie.
Dobra, właśnie widzę, to nie chcę się przed kamerą ośmieszać. Ona mnie goni! Aaaa!
Teraz cię zultuję, zobaczysz.
<laughs>
<laughs> Rany!
Zabiję cię jeszcze.
Ona jest już za tobą, stary.
Ale miałeś fuksę.
O rany. Ta i zaraz będę miał celownik, nie? Potwierdzone.
W sumie w killach jest nawet równo, nie?
jedenaście dziewięć. No u nich ten Anubis głównie.
Up, up, up. Yy.
W sumie smutna ta runda. Takie wciry dostają i... I ten Tyr.
No stary, nie gadaj takich rzeczy, bo jeszcze przegramy.
No jeszcze, dos- jeszcze my dostaniemy wciry.
Wszystko jest możliwe.
No ale wiesz, chcę ukazać trochę empatii, żeby nie wyszło, że jestem jakimś nieczułym graczem, nie?
Jesteś zombie.
No. Siedź cicho, co? W ogóle...
Nie wyzywaj.
Co to za tematyka? Mamy tu, kurde, pedofilię, nekrofilię. Cześć. Naraz wszystko. Smite taki nieodpowiedni.
Podejdźcie bliżej.
Kurde, zaraz zrobię ulta i wyjdę z siebie, nie?
Wow, skąd on tu biega? Musiałem zwiać chłopaki, wybaczcie mi.
Jakim cudem ja padłem, ja się pytam.
Bij to, zanim to ubije mnie. Dobra. Adi, jak co, to osłaniaj mnie przed ultem. Stoję za tobą.
Oni to jeszcze wygrają, zobaczycie.
Siedź cicho.
Ona tu biegnie.
Zdążę. A, zdążyłem. Ty, potwierdzone info, że bez tyra idzie im lepiej. <laughs>
Te pioruny. Wyginaj z tym.
Dobra. Każdy Aegisa kupi i po sprawie. Pa, o, wrócił.
Wow.
Ciekawie się robi.
Teraz już się na wiele nie, nie przyda w sumie.
No nie, będzie się na czym fidować. Reda sobie zrobię.
W ogóle coś mi się zbugowało z grą, bo... Bo mam buffa od tego mojego psa, co mogę stawiać.
No.
A psa, psa nawet nie postawiłem i... Halo.
Bywa. Dobra, ja tu się czaję, mam ulta jak co.
Ja w ogóle ta Knight ma wyższy level ode mnie.
Ode mnie też. Anubis też.
My to, my to przegramy.
To tam jest, bo ja tylko tam najwidzę.
Jak oni mnie tymi piorunami w ogóle koszą.
To śmieszne. Uwaga, leci.
Pomocy! Lel.
Dobra.
<laughs>
Ultuję.
Pierdalaj szmatę. Nie? Mam cię. Buła.
Ładnie, Adi.
Ua.
Jest.
O, to było piękne, dobra, lecim. O, to było
Ej.
Dobra.
szybkie. Wiedziałem, że to tak się skończy. Huh.
No i tyle, tyle z naszego Montesia.
Było, minęło.
Nie.
Piękne zwycięstwo. W sumie zbyt proste, bo mieli awka przez resztę gry. Ale gdyby to ogarnął, mogliby wygrać. No dobra, to tyle na dziś. Cześć wam wszystkim.